Myślę, że będzie to, tak, jest to Attitude Adjustment, wyniesienie i przepiękny rzut.
Myślę, że to już będzie to, nawet nie ma co tego sprawdzać. Ale i tak to sprawdźmy. Mamy jeden, dwa i trzy. To było wiadome od początku, że
Capral Arnold wygrał po prostu, bo widać, że był silniejszy.
ty, cztery pompki.
No ale po co on to robi? Przecież jest już po walce. I mamy jeszcze jedno Attitude Adjustment.
Chyba chcę pokazać swoją dominację nad młodzikiem. No niestety dzisiejszy dzień nie był szczęśliwy dla obydwu Fraglessów. Przegrali swoje walki i tak jak widzimy na tabeli, Capral Arnold awansuje do kolejnej rundy. Tutaj Stone, a dokładnie Hearthstone, a ze mną jest Natural Carl. Carl, chcesz coś powiedzieć?
Tak, jestem dowodem tego, że naturalny trening i ciężka praca jest owocna. I może doprowadzić cię do takiego ciała jak moje. Wystarczy trochę chęci, nie trzeba żadnych specyfików, tylko naturalny wygląd.
No, widać, że Carl ma naprawdę ładną budowę ciała. Co sądzisz, Tizek?
Miałem kiedyś takie ciało, ale to było dziesięć lat temu, kiedy byłem czynnym zapaśnikiem.
All my atrocities come by way of reciprocity. I'm chewing the bones of my own greed. Death be my dignity, execute hemlock philosophy. Poison fills the cup of the carpenter. The last time, life so costly, no reason for grieving.
Witam was po raz ostatni Hearthstone, a ze mną jest Shaman. Chcesz coś powiedzieć?
Każdy, kto ze mną walczy, zostanie przeklęty na wieki przez duchy moich przodków, a za takie głupie pytanie stąd rzucam na ciebie klątwę.
Shaman to kawał chłopa, a jeśli na dodatek ma mu pomóc czarna magia, to sądzę, że jego przeciwnik nie jest w ciekawej sytuacji.
A ja może lepiej będę siedział cicho, bo jeszcze rzuci na mnie klątwę.
I zaczęli walka wieczoru drugiego odcinka W T F. Natural Carl kontra Shaman. Wyszli w starcie i teraz bardzo ładnie Shaman wykonuje taki scoop slam, dosyć potężny. I teraz bije się w klatkę.
Więc widzimy teraz, y, Shaman wykonuje takie nieczyste trochę nadepnięcie na twarz przeciwnika. To mogło strasznie zaboleć y, Natural Carla, gdyż widzieliśmy, nadepnął go wprost na skroń. Więc widzimy teraz Natural Carl wykona przepiękny shoulder tackle i teraz zapina taką dziwną dźwignię na rękę.
Teraz Natural Carl wysyła buziaka w publiczność, no na pewno przysporzy mu to trochę fanów, bo Shaman ich pewnie nie ma. Teraz Irish Whip w narożnik, Big Boot skontrowany bardzo ładnie przez Carla. I co teraz będzie? Mamy taki klasyczny armbar.
Więc widzimy, Natural Carl wykonuje ten armbar i teraz pierwsza próba przypięcia. Wątpię, że to będzie to, ale mamy jeden. No niestety tylko jeden. Widać, że Shaman nie podda się po takich słabych akcjach w wykonaniu Natural Carla. Więc widzimy teraz przepiękną serię takich chopów podwójnych, która niestety została skontrowana przez Natural Carla, który wyprowadził potężny prawy zamachowy.
Teraz mamy Irish Whip. Nie! Przeszedł w clothesline z lewej dłoni. Sprawdźmy, co teraz będzie. Jakaś akcja wysokiego ryzyka. Fist drop. Trafił.
Więc widzimy, Natural Carl teraz y, obchodzi swojego przeciwnika i teraz taki lekki, powiem, taniec. Lecz niestety Shaman wyrzuca go za ring potężnym Irish Whipem. Teraz, tak jak zrobił to Blackjack, małe trzęsienie ziemi na ringu. I teraz potężny, kolejny Irish Whip, tym razem na schody, którymi, yy, którym przerzucił Natural Carla nad tymi schodami.
Sprawdźmy, czy teraz będzie akcja poza ringiem. Teraz y, mamy takie wyniesienie Karla pod barierki i czy będzie spotkanie bliskie trzeciego stopnia Karla z barierkami? Tak, jest. I teraz mamy taką akcję, mamy to, jest powerbomb i sędzia doliczył już do sześciu, jednak Shaman wrócił na ring. I czyżby to się skończyło count outem? Jak myślisz, Tizek?
Nie wątpię, że będzie to wyliczenie pozaringowe, gdyż Shaman, e, przepraszam, Natural Carl już wstał i widzimy, wrócił do ringu. Teraz przepiękne kopnięcie w brzuch i szykuje się clothesline z zaciągnięcia za rękę. I co to? Drugi clothesline, od razu podniósł go i wykonał drugi, tym razem silniejszy clothesline po którym Szaman wykonał pełne, można powiedzieć, salto na ręce Natural Carla. Więc teraz przepiękna kombinacja ciosów w wykonaniu Naturala. I teraz szykuje się jakaś akcja przy linach. Co to? Czy to jakiś suplex? Nie, widzimy. Wykonuje on D D T z drugiej liny.
Sprawdźmy, co będzie teraz. I mamy kolano w głowę szamana. No myślę, że to może być to. Sprawdźmy. Mamy jeden, dwa i no niestety jeszcze nie. Jeszcze jest za świeży, no ale nie bez powodu organizatorzy dali tą walkę na walkę wieczoru. Teraz mieliśmy taką przepiękną serię takich chopów z dwóch rąk w, w twarz Karla i teraz taki electric chair drop.
Więc widzimy, Szaman teraz znowu bije się po klatce piersiowej. Nie wiem, co on chce tym pokazać, chyba swoją dominację nad Natural Carlem. Teraz przepiękna Irish Whip do narożnika. Obgraca go, jeden shoulder, yy, taki można powiedzieć uderzenie z ramienia w brzuch, kolejny i teraz znowu kolejne dwa uderzenia. Cztery razy uderzył swoim ramieniem, swoim barkiem w brzuch Natural Carla, więc widzimy teraz Szaman taką nieczystą akcję wykonuje, dusi go Carla stopą.
Zobaczymy, jak Karl mu się tym odpłaci, jednak nic na to nie wygląda. Teraz y, szaman wykonuje przepiękny Tiger Bomb i myślę, że to też może być już to. Naprawdę, walczą już dosyć sporo. Mamy jeden, dwa i trzy. Jeszcze nie. Widać, że naprawdę są twardzi.
Więc widzimy teraz ym, Szaman wykonuje przepiękne kopnięcie w brzuch, po czym zakłada taki, można powiedzieć, headlock i przepiękny big boot. Teraz widzimy, Szaman zapina takie, można powiedzieć, duszenie, złapał za rękę, przechwycił głowę i tak dusi Natural Carla, który dotknął niestety lin i sędzia rozpoczął liczenie w jeden, dwa, trzy, mamy już cztery. Nie, nie było czterech, Szaman opamiętał się i puścił Natural Carla.
Mamy próbę przypięcia, może to już będzie to. Mamy jeden, dwa i trzy. Jeszcze nie. Obydwa walczą bardzo zacięcie, ale co teraz będzie? Mamy Irish Whip i jak wykorzysta to Karl, może czy szaman. Mamy Power Slam. Bardzo ładna akcja. I co teraz robi Karl?
Widzimy, że Karl y, woła swojego przeciwnika, tak powiem, żeby wstał, po czym wchodzą w starcie, tym razem wygrał je Karl i wykonuje taki przepiękny Jack Sarow, jak to nazywają w, w zapasach amatorskich, takich szkolnych można powiedzieć też trochę, <clears throat> więc widzimy, Natural Carl podniósł szamana, który przez chwilę zachwiał się, ale teraz wykonuje już Irish Whip do narożnika i szykuje się clothesline. Przepiękna kombinacja clothesline, później bulldog w narożniku.
Sprawdźmy, co teraz będzie. Podnosi, Karl podnosi szamana i jak to wykorzysta? Mamy taki, takie uderzenie z pięści prawej i teraz mamy headlock. I teraz z łatwością szaman wrzuca Karla jakby kukiełką.
I wychodzi za ring. Czyżby bał się swojego przeciwnika? Tak, pokazuje, że on dominuje, no ale ja w to wątpię. Jak na razie Carl odzyskał dominację i myślę, że on może to wygrać.
Więc widzimy, <clears throat> tym razem Shaman zakłada przepiękny headlock, który został skontrowany przez y, Natural Carla Atomic Dropem. Więc widzimy teraz Shaman wykonuje kolejny headlock i tym razem wykonuje jakiś chwyt. Tak, jest to przepiękny snapmare i po nim widzimy takie, można powiedzieć, nie wiem, jak właściwie nazwać tą akcję, takie zaciąganie rąk za plecy przeciwnika. Wiemy, że to raczej chyba boli, bo jednak są ramiona w nienaturalnej pozycji. Niestety chy-, y, puścił, przepraszam, Shaman Natural Carla po czterech, gdyż nie chciał zostać zdyskwalifikowany.
Teraz mieliśmy bardzo ładną kombinację, taki facebuster, potem taki German suplex od tyłu. Następny całus dla publiczności. No może mu doda to siły. Tak, mamy przepiękny taki powerslam z miejsca. I czy to będzie to? Sprawdźmy. Mamy jeden, dwa i trzy. Jeszcze nie! Naprawdę, są bardzo twardzi.
Więc widzimy <clears throat> teraz y, Natural Carl wykonuje taką przedziwną akcję, można powiedzieć Jawbreaker, Facebuster, nie wiem, jak to nazwać. Powiedzmy, że to jest Jaw Facebuster w wykonaniu Carla. Więc to była akcja chyba, myślę, kończąca i jest trzy. I do następnej rundy awansuje Ka- Natural Carl, który zmierzy się w następnej rundzie z Kapralem Arnoldem o miejsce w walce wieczoru o pas W T F.
I tak, to było z naszej strony wszystko, ponieważ była to ostatnia walka. Oddajemy głos komentatorom. Z zespołem Micho Company byli z wami profesor Zapasów i Micho.
Tizek.
Austin, była to przeemocjonująca gala. Poznaliśmy odpowiedzi na zagadkę, kto ma większe szanse na zostanie mistrzem.
To prawda, Steve, a za tydzień nie zwalniamy tempa. Zobaczymy cztery emocjonujące starcia. Bill Conan kontra Bailiff,
Kibol Buba kontra Blackjack
Crowbar Gary kontra Harry Harley.
i Capral Arnold kontra Natural Carl. Już nie mogę się doczekać.
Ja też, Steve. Oglądajcie nas za tydzień.
The recognized symbol of excellence in sports entertainment.